To musi być tu.
A to musi być Lila! Polly, trzeba jej pomóc. To coś wygląda groźnie. Co Lila sobie myśli?
Ha? Odwróć uwagę meduzy, ja zajmę się Lilą.
Mhm. Przemiana w meduzę!
Lila, wiesz, co mówiła Gilda? Trzeba czekać cierpliwie.
Muszę jak najszybciej odzyskać swoje moce.
Hej, meduzo! Wow! Dobra, meduza.
Mini moc!
Hej! Czy masz może jakieś hobby?
Czy ty też widzisz tę ogromną meduzę? Uwierz mi, nie chcesz zadrzeć z tymi stworami. Wiem, co mówię.
Czekaj! Yy, opowiedz coś więcej o swoich superfajnych mackach.
Możemy mieć naprawdę poważne kłopoty, narażając się strażnikom.
Dobra, meduza. Nie chcesz zrobić nam krzywdy?
Polly, ja nie zamierzam stać z boku. Chcę robić ważne rzeczy, jak ty i Shani. No i przecież razem możemy więcej. Jeśli odzyskam moce, znów będziemy drużyną.
Dobra, może masz rację.
O, o nie!
Hej! Robiłaś coś ostatnio z rękami? Nogami?
O!
Maxi przemiana!
A, mogłam jednak poczekać.
Serio?
A, myślałam, że się dogadałyśmy.
A?
Gilda?
Co wy narobiłyście? Hmm. Lepiej to naprawcie!